Słuchajcie, e, czytając na narrację wielu osób, którzy manipulują lękiem, wielu konferencji na Facebooku, czy w mediach społecznościowych, czy na YouTube, mam wrażenie, że ci ludzie chcieliby, żeby właśnie tak wyglądał dzienniczek. To znaczy, żeby e, to był dzienniczek sprawiedliwości Bożej, żeby było święto Bożej Sprawiedliwości, żeby była koronka do Bożej Sprawiedliwości. Z tego, co pamiętam, to brzmiało troszeczkę inaczej i kołem ratunkowym, które zostało nam podarowane, jest koronka do Bożego Miłosierdzia. Jezus pragnął, żebyśmy tydzień po Wielkanocy obchodzili święto Bożego Miłosierdzia, o którym mówił, że będzie to ratunek dla biednych grzeszników. To są te wszystkie osoby, które my nazywamy świnią, tchórzem, kolaborantem i tak dalej, i tak dalej. W ustach Jezusa to brzmiało trochę inaczej, biedni grzesznicy. Dlaczego o tym mówię? Czy to, że Bóg jest miłosierny, unieważnia to, że, był, że jest sprawiedliwy? Czy to jest jakiś dualizm? Absolutnie nie. On jest i taki, i taki. Byłem kiedyś z Józkiem Wolnym, który teraz jest po drugiej stronie kamery w Tyńcu, u ojca Leona Knabita, i spytałem się, które ze słów ora et labora jest ważniejsze. Czy módl się, czy pracuj? A on powiedział, że najważniejsze jest to et, czyli i. I w tym stwierdzeniu, że Bóg jest i sprawiedliwy, i miłosierny, najważniejsze jest to i. On jest i taki, i taki. Jak to jest możliwe? Człowiek nie jest w stanie tego pojąć, dlatego że Biblia jest jednoznaczna, nie ma sprawiedliwego ani jednego. I my do Bożej Sprawiedliwości przekładamy naszą miarę, miarę Jana Kowalskiego, Marcina Jakimowicza, i dlatego kompletnie nie, nie możemy zrozumieć tego, czym, je, czym jest Boża Sprawiedliwość i mamy prawo gorszyć się, kiedy Jezus opowiada, mówiąc o sprawiedliwości, opowiada przypowieść o robotnikach. Niektórzy harowali od rana w winnicy. Witamy w klubie. Niektórzy przyszli w połowie dnia, a niektórzy przyszli za pięć dwunasta. I jak kończy się ta przypowieść, wszyscy dostali dokładnie taką samą nagrodę. Czy to jest sprawiedliwe? Jezus <laughs> odpowie tak. To jest sprawiedliwe, chociaż wiadomo, że, że po ludzku nie, bo y, ja od ponad trzydziestu lat odbijam takie roboczo godziny modlitwy we wspólnocie, harujemy i po prostu, wiecie, mamy pod, pod, podwijamy rękawy i tak dalej, i tak dalej. A są tacy, którzy nawracają się, nawrócili się w zeszłym roku na kursie Alfa. I Jezus mówi, dostają dokładnie tyle samo. Na tym polega Boża Sprawiedliwość. Czyż nie o denara umówiłem się z tobą? Mówi Jezus. Czyż nie o denara umówiłem się z tobą? To znaczy i ci, którzy są kilkadziesiąt lat we wspólnocie, i neofici otrzymują dokładnie tyle samo. A do tych wszystkich oburzonych Jezus mówi, dlaczego złym okiem patrzysz na to, że Bóg jest dobry?
Bóg jest i miłosierny, i sprawiedliwy. On jest jednocześnie pierwszy i ostatni. Ten, który ma, przyjmuje za symbol żyjącą na dnie rybę, jest przecież jak orzeł. On jest i taki, i taki. Kiedy Lewis pisał opowieści z Narnii, to napisał o, o Aslanie, który jest figurą Jezusa, że Aslan jest łagodny i niebezpieczny. Nie? Nasz Bóg jest i barankiem, i lwem. Strasznie ważne jest to, przez jaki pryzmat czytamy te wszystkie e, objawienia, czy nawet samą Biblię. Zobaczcie, nawet samo pytanie Boga, które zadał Adamowi w raju: Adamie, gdzie jesteś? Jeśli mamy obraz surowego Boga, który za dobre wynagradza, a za złe karze, nawiasem mówiąc, samo pochodzenie tych sześciu prawd wiary, głównych prawd wiary, które są we wszystkich skarbczykach wymienione przez, przed credo i które wszyscy katolicy znają lepiej niż Ewangelię, samo pochodzenie tych, tych prawd wiary jest bardzo niejasne, ale o tym kiedyś poświęcimy, temu poświęcimy cały odcinek. Jeśli mamy wizję Boga, który karze, to będziemy tak odczytywali na przykład to pytanie Boga: Adamie, gdzie jesteś? To znaczy, to jest pokój zwierzęć w Big Brotherze, łomot, test, pytanie rozgniewanego ojca. Jeśli będziemy czytali w kluczu, w jakim odczytuje to Kościół, czyli Boga, który tęskni za człowiekiem i pyta: Adamie, gdzie jesteś? Nie rozumiem, dlaczego mnie oszukałeś. Zupełnie inaczej się umawialiśmy. I woła, chociaż doskonale wie, że Adam jest w krzakach, to inaczej spojrzymy na Ewangelię. Bardzo ważne jest to, w jakim przymierzu żyjesz. Czy żyjesz w przymierzu Starego Testamentu oko za oko, ząb za ząb? I wtedy przypowieść o robotnikach jest kompletnie niesprawiedliwa, bo ci, którzy harują kilkadziesiąt lat, powinni dostać więcej. Czy żyjesz w nowym przymierzu, które, jak mówi Biblia, jest oparte na innych, lepszych zasadach? W Księdze Hioba, podsumowując tą dzisiejsze, tego dzisiejszego antywirusa, w Księdze Hioba przyjaciele Hioba podchodzą i mówią, że Bóg jest tym, który karze cię za to, co właśnie zrobiłeś. To znaczy, że On karze tu i teraz za twoje czyny. Nie wiem, czy pamiętacie, jak kończy się ta księga. Kończy się skargą Boga, który podchodzi do przyjaciół, bardzo pobożnych ludzi, do przyjaciół Hioba i mówi: nie mówiliście o mnie prawdy. Jezus objawił się Faustynie po to, żeby objawić zdanie, które jest w dzienniczku, moje miłosierdzie przed sprawiedliwością. On jest i taki, i taki. Natomiast Kościół czyta Ewangelię przez pryzmat Bożego Miłosierdzia przede wszystkim, przez pryzmat objawienia Jezusa Chrystusa. I tego Wam życzę.